Hejka, hejka, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Dzisiaj przybywam z poradnikiem, ponieważ w ostatnim czasie pojawiło się bardzo dużo pytań tego dotyczących, a mianowicie, jakim cudem Twoje zdjęcia mają takie ładne światło, tak ładnie wyglądają i tego typu podobne. Działa to za sprawą popularnego RESHADE. Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest RESHADE. Według Google jest to zaawansowane narzędzie służące do postprocesingu zarówno w grach komputerowych, jak i programach. Dzięki niemu zwiększymy na przykład jakość oprawy wizualnej w grach. Więc teraz powiem Wam tak e, po polsku, <laughs> tak bardziej po ludzku, to jest dodawanie efektu na Waszą rozgrywkę. Klika się i robi się jakby efekt dodatkowy, jaki tam sobie chcecie, jaki tam ktoś wymyślił. To tak najprościej. Co jest ważną sprawą? RESHADE jest czymś bardzo wymagającym i wiele osób nie może z tym grać, bo po prostu wszystko się zacina. Na pauzie również się zacina, gdy robi się te zdjęcia. Mimo wszystko no, dodaje się to do tych zdjęć, więc wtedy te cięcia w grze nie przeszkadzają. U mnie akurat działa to bardzo dobrze, nic się u mnie nie zacina, mogę nawet z tym grać, nie ma żadnego problemu, ale słabsze komputery po prostu mogą mieć z tym problem. Jeżeli po prostu nie wiecie, no to spróbujcie i, i się okaże, czy wasz komputer po prostu daje radę. W opisie filmu zostawiłam Wam link do pobrania, no i klikamy sobie to, co tutaj jest. I tak jak mówię, jeżeli jesteś osobą, która się na tym zna, która dokładnie wie, o co chodzi i uważa, że nie mam racji, to oczywiście mogę nie mieć racji, bo pokażę Wam coś, co sprawiło, że po prostu u mnie to działa tak, jak powinno działać. Ja kiedyś korzystałam z innych poradników i pojawił się taki problem, że te shadery po prostu no, działały, ale nie tak, jak powinny działać. I powiem Wam, długo się nad tym głowiłam i wtedy przyszedł z pomocą Nemi, który odnalazł po prostu przyczynę mojego problemu, a wiem, że też dużo osób się z tym problemem zmaga. Także zrobimy to po naszemu, a nie może tak, jak powinno być naprawdę. W sumie to ja nie wiem, czy tak powinno być naprawdę, czy to jest poprawne, wiecie, od takiej strony informatycznej <laughs> to, co tutaj robimy, ale działa i to jest najważniejsze. Ja sobie tutaj klikam to pierwsze.
No i musimy tutaj, słuchajcie, wybrać grę lub aplikację, do której ten reshade ma zostać użyty. I teraz tutaj sobie wybieracie ten komputer, dysk lokalny C, pliki programów, Origin Games, The Sims cztery Game i Bin i mamy tutaj takie coś. Oczywiście ta lokalizacja może się różnić z tego względu, no, że zazwyczaj no, niektórzy sobie instalują gdzieś indziej, ja po prostu instalowałam tak jak szło, w sumie nie mam innego dysku, więc nie miałam też innego wyjścia, więc u większości będzie takie, że nikt nic tam nie nakombinował. No i otwieramy to. I teraz sobie wybieramy y, tą pierwszą z opcji. No i tutaj ja mam jakby taki komunikat, że ja już mam to zainstalowane, mogę to odinstalować albo zaktualizować. Klikniemy, żeby to zaktualizować po prostu, ale teraz Wam powiem tak, y, będziecie mieli praktycznie to samo. Ja zaznaczam dosłownie wszystko, co tutaj jest. Klikam OK. I teraz, słuchajcie, teraz będą się tutaj pojawiały różne właśnie te efekciki i ja po prostu zaznaczam, zaznaczam wszyściutkie, jakie, jakie są dostępne, bo one niektóre są po prostu poodznaczane. No i sobie dalej tam zaznaczamy, zaznaczamy, idziemy sobie dalej. No i teraz po prostu jakby to wyłączamy, tak, bo tutaj już mamy komunikat, że jest to zakończone. I teraz jeszcze, jeżeli jakby nie mieliście tego zainstalowanego, to Wam się pojawi taka opcja, żeby wybrać folder, do którego mają się zdjęcia zrobione zapisywać po prostu. No i teraz słuchajcie, pobieracie sobie shadera, jakiego chcecie. No i jak sobie tutaj po prostu wpiszecie The Sims cztery Reshade, to na przykład tutaj na przykład coś się znajdzie do tego pobrania. No i słuchajcie, jeżeli sobie pobierzemy te reshady, to się tak naprawdę nazywa chyba presety i wrzucamy je znowu do tego folderu, gdzie znaleźliśmy naszą aplikację, która tutaj nam się, no, którą wybieraliśmy na samym początku, czyli znowu ja mam, ja mam tutaj w pliki programów Origin Games, The Sims cztery Game i Bin i ja sobie tutaj po prostu wrzucam to, co pobrałam. Widzicie, ja tutaj troszeczkę tego, tego mam. No i teraz jeszcze taka ważna sprawa. Jeżeli wasz komputer jest troszeczkę słabszy, to jakby ten reshade, który jest teraz zainstalowany, może Wam obciążać grę. Dlatego też niektórzy zalecają po prostu odinstalowywanie tego i instalowanie w momencie, kiedy się chce te zdjęcia po prostu robić. Więc jest to jakiś sposób, ja mam to cały czas zainstalowane, więc nie korzystam z tego sposobu, ale dezinstalacja wygląda tak samo jak instalacja, widzieliście nawet na samym początku, jak pojawiło mi się to okienko z opcją odinstaluj. Więc to wygląda identycznie. Przejdźmy teraz, proszę ja Was, do gry i pokażę Wam, jak tam to działa.
No i słuchajcie, przyciskiem Home na klawiaturze, jak już jesteście w grze, otwieracie właśnie to okienko, które widzicie po lewej stronie. Tutaj, gdzie sobie właśnie szperam, macie do wyboru te presety, które wgraliście wcześniej. No i wybieracie sobie ten, który tak naprawdę chcecie. No i no, mimo wszystko to wszystko potrzebuje troszeczkę czasu, żeby się załadować. Ja tutaj to pokazuję w menu. W ogóle miałam straszny problem, żeby to jakkolwiek nagrać ten ekranik, bo miałam z tym okropny problem, serio. Mm, dlatego też już prezentuję to tutaj w menu i widzicie, wszystko się tutaj jakby pozmieniało. Ja mam po prostu ustawiony jeden preset, który nie ma żadnych efektów i proszę, ja Was po prostu go klikam, kiedy nie chcę tego reshade'a używać. Chciałam Wam dać do pobrania to, czego używam, jednakże nie potrafię tego odnaleźć, tej wersji, żeby mi tak działała jak teraz. Ja Wam tutaj, zobaczcie, zostawiam nazwę tego, co ja mam i te ustawienia, które tutaj mam, te szczegółowe mogę wysłać na priv, jakby ktoś potrzebował. Więc mam nadzieję, że jakoś sobie z tym poradzimy. Tak jak mówiłam, śmiało piszcie do mnie, piszcie do Nemiego, może on też pomoże, jak będzie miał ochotę. Dlatego jeszcze to, co najważniejsze, chciałabym przypomnieć. Jeżeli pobieracie dany preset, to musicie zobaczyć, z jaką wersją tego reshade'a to działa, bo naprawdę z tym są takie wariacje, że można się pogubić. Mi aktualnie wszystko działa po bardzo, bardzo długim czasie i jestem z tego naprawdę mega, mega zadowolona. Także jeżeli wasze komputery są dobrze żyjące, to śmiało próbujcie i tak jak mówię, mówię Wam to jeszcze raz dosadnie, piszcie na priv, pomogę Wam jakby tak, wiecie, z bliska, bo to, co najważniejsze, sobie tutaj zrobicie, a jakby był problem, żeby pójść troszeczkę dalej, to ja zawsze jestem do Waszej dyspozycji. Na Facebooku, na Instagramie, na Discordzie zabudowanych, do którego link zostawiam w opisie, wpadajcie tam, bo tam też możemy sobie normalnie pomagać, tam w sumie możemy się nawet połączyć na kamerce, gdyby był jakiś, jakiś większy problem. Mam nadzieję, że to, co tutaj przedstawiłam, jest zrozumiałe, że wiecie, o co chodzi, wiecie, jak to zrobić i będziecie dzięki mnie mogli z tego reshade'a po prostu korzystać. Mam taką przynajmniej nadzieję. Także jak już pamiętacie, w razie problemów piszecie, zostawiacie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, a ja się z Wami żegnam. Cześć!